Staliśmy w najcichszym zakątku cmentarza. Dziwne było to, że bycie tam dawało poczucie spokoju. Do momentu, gdy to zauważyliśmy. Stary budynek na wzgórzu wznosił się dokładnie tam, gdzie kończyły się nagrobki. Jakby sam cmentarz nie wystarczał, obserwował również żywych. Były cztery, może pięć sylwetek. Wszystkie ubrane na czarno, żadnej twarzy nie dało się rozpoznać. Powoli krążyły wokół budynku. Coś spadło tuż obok mojej stopy. Kamień. Ten sam, który chwilę wcześniej rzuciłem. Drzwi otworzyły się nagle. Zapach uderzył mnie tak mocno, że aż cofnąłem się odruchowo. To nie był zapach domu. To był zapach czegoś, co od dawna nie było martwe. Spojrzeliśmy do małego pomieszczenia. Na podłodze widniał wyblakły symbol. Świece, ale żadna nie była zapalona. Gdy spojrzałem w dół po schodach, zobaczyłem dwie sylwetki patrzące prosto na mnie. W chwili, gdy zrobiłem krok w tył, drzwi za mną otworzyły się z hukiem. Usłyszałem głęboki, nieludzki szept. Patrzyłeś w złe miejsce.